Sędziemu, sędziom obiektywnego sędziowania, niech zwycięży najlepszy.
Szanowni Państwo, dzisiaj na trzydziestych jubileuszowych targach rolniczych agroWARMA mamy doskonałą okazję do spotkania doradców rolnych, rolników, przedsiębiorców i mieszkańców województwa warmińsko-mazurskiego. Dla mnie osobiście, jako dla wiceministra rolnictwa odpowiedzialnego za doradztwo rolnicze, jest to świetna okazja do wymiany doświadczeń z doradcami, z którymi na co dzień współpracuję, oraz zwrócenia uwagi na najważniejsze problemy i kierunki rozwoju polskiego rolnictwa.
Mamy, panie dyrektorze, rok samych jubileuszy. Mamy trzydziestolecie Targów e, ogrodniczych, e, dobrze mówię?
Rolniczych.
Targów rolniczych e, w województwie warmińsko-mazurskim, ale to jest też dwudziestopięciolecie wstąpienia do NATO i dwudziestolecie Unii Europejskiej, jakby to się pięknie wszystko ładnie wiąże. A targi dzisiaj są przede wszystkim innowacyjne, wspaniałe rozwiązania. Będziemy szukać rozwiązań przyszłościowych, czyli tych, które powodują, że w uprawie rolniczej będą troszeczkę lepsze skutki plonowania z uwagi chociażby na hydrożele. Będziemy patrzeć na innowacyjne rozwiązania dzięki sztucznej inteligencji. Będziemy patrzeć na rozwiązania, które mają sprzyjać rolnictwu, bo dzisiaj rolnictwo ma swoje problemy, ale to są tylko dla nas wyzwania. A panu gratuluję, dziękuję za zaproszenie, bo to są bardzo dobre targi.
Dziękuję bardzo. Szanowny panie wójcie, dziękujemy, że możemy gościć na pana terenie, na pana gminie Stawiguda e, i zorganizować tak wspaniałe wydarzenie, jakim jest jubileuszowe trzydzieste e, targi jesienne agroWARMA.
To dla mnie wielka przyjemność tak naprawdę gościć tutaj tak e, znamienite grono. E, oczywiście Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego jest zawsze mile widziany w gminie Stawiguda. Tym bardziej z taką imprezą jak tutaj. My jesteśmy zawsze otwarci na tego typu eventy, a ten pokazuje, że jest to naprawdę wydarzenie duże, wojewódzkie, a nawet można powiedzieć ponadwojewódzkie, bo wielu gości mamy również z całego kraju.
Państwa bardzo serdecznie podczas drugiego dnia targów. Jest mi niezmiernie po, miło powitać Państwa na trzydziestych jubileuszowych jesiennych targach rolniczych agroWARMA dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Dzień dobry, Patrycja Normantowicz, firma Samasz. Samasz w tym roku obchodzi jubileusz czterdziestolecia i w związku z tym zapraszamy do udziału w loterii czterdzieści nagród na czterdziestolecie, gdzie główną nagrodą jest Toyota Hilux. Zapraszamy do zakupów maszyn Samasz.
Jeżeli masz dwieście krów i więcej lub dwa tysiące świń, to biogazownia rolnicza jest wyjściem dla Ciebie, by zwiększyć swoje dochody. Oferujemy najwyższej jakości biogazownię do pięćdziesięciu kilowatów mocy elektrycznej, która pracuje na kogeneratorze najwyższej jakości.
Firma Agrotrzcina zajmuje się sprzedażą nawozów wapniowych oraz skupem zbóż. Na targach agroWARMA jesteśmy po raz pierwszy. Uważamy, że są niesamowicie dobrze zorganizowane i na pewno nie jesteśmy tu po raz ostatni. Podczas targów świętujemy swoje piętnastolecie. Kto nas odwiedził, ten wie, że można było wygrać u nas ciężarówkę wapna. Do zobaczenia za rok!